Kompetencje twarde są nadal ważne, dlatego że potrzebujemy rozumieć, co te maszyny robią i co nam dają, jak one działają. Chcemy tego, więc chcemy mieć też tą naszą kotwicę. Tylko w tym momencie w systemie edukacji nie skupiamy się na samym sednie tych twardych kompetencji, tylko dodajemy do tego ogromną ilość uczenia się na pamięć. I to jest coś, co uważam, że w tym momencie jest przeterminowane, dlatego że my potrzebujemy, my chcemy rozumieć świat, chcemy posiąść na tyle wiedzy, żeby móc krytycznie oceniać to, co proponuje nam sztuczna inteligencja, to, co dociera do nas, informacje, które do nas docierają, ale samo uczenie się na pamięć jest w tym momencie naprawdę bez sensu. I gdyby zamiast tej części w szkole położyć nacisk na kompetencje miękkie, to wydaje mi się, że bylibyśmy znacznie lepiej przygotowani na kompetencje XXI wieku. Wie pan, do tej pory jak świat się zmieniał i kolejne rewolucje przemysłowe się działy, to dla systemu edukacji oznaczało to wydłużenie lat, które spędzamy w szkole. I tak po prostu przechodziliśmy od zaledwie kilku miesięcy do sytuacji, w której jesteśmy teraz, gdzie uczymy się prawie 2 dekady. Wydaje mi się, że obecny postęp nie sprawia, że potrzebujemy jeszcze dodatkowo dorzucić sobie czas, zanim ruszymy na rynek pracy, ale możemy zastąpić te treści, część tych treści, których uczymy się w szkole, tymi nowoczesnymi.